Chmura krajowa jest dużą szansą właściwie dla wszystkich podmiotów gospodarczych, także dla konsumentów, no ale również dla banków. Pytanie jest takie, jak banki już w tym momencie są zaangażowane w chmurę krajową? Oczywiście poza P K O B P, który jest w połowie udziałowcem operatora chmury krajowej i sam no, tam także funkcjonuje.
Tak. To jest tak, że cała koncepcja, która, którą ogłosiliśmy w zeszłym roku, ona, ona się stopniowo materializuje zgodnie z, z planem, który sobie ustaliliśmy, czyli na początku uruchomić tą własną część chmury krajowej, którą, którą udało się już uruchomić. Środowiska testowe już nasze jakby przynieśliśmy w kwietniu, zaczęliśmy po prostu uczyć też organizację jako P K O, jak oswajać po prostu z możliwościami i z zaletami właśnie wykorzystania usług chmurowych. Zaczęliśmy naturalnie też transformować organizację do tego, żeby w formacie takim DevOps, tak zwanym Continuous Delivery, Continuous Deployment, mhm. pracowała nad właśnie nad w rozwoju, tworząc nowe rozwiązania biznesowe. No i to jest ten taki proces, który gdzieś tam stopniowo jest realizowany. Ostatnio podpisaliśmy tą umowę z Googlem, gdzie Google w przyszłym roku postawi swoje data center, co nam umożliwi dostarczanie już zgodnie tutaj, mam nadzieję, z, z, z regulacjami, bo sobie to wszystko jeszcze sprawdzimy z regulatorem, usług na przykład opartych o, o analizę danych, o wykorzystanie sztucznej inteligencji, na przykład w obszarze sprzedaży, w obszarze oceny ryzyka, w obszarze cyberbezpieczeństwa. Później mówimy, w międzyczasie przenosimy nasze stacje robocze, naszych, naszych pracowników, doradców do, do chmury po to, żeby odmiejscowić je, prawda, żeby już doradca nie był przywiązany do swojego peceta, tylko żeby w zależności od, od pewnego terminala mógł pracować w dowolnym miejscu, także u klienta.
Mhm. Mhm.
I to jest jakby naszym kolejnym, jest to naszym projektem, który właśnie teraz realizujemy i w najbliższym czasie jedenaście tysięcy stanowisk będzie w chmurze. No i oczywiście rozmawiamy jeszcze dalej z kolejnymi, kolejnymi globalnymi dostawcami po to, żeby, żeby ściągnąć ich też tutaj na, tak jak Google'a, do, do Polski, żeby rozszerzone usługi inne dla potrzebne różnym organizacjom czy przedsiębiorcom też były świadczone na, na tych zasadach takich bezpiecznych, krajowych, na, na, na warunkach, które są y, y, korzystne przede wszystkim dla przedsiębiorców.
Mhm.
Banki, inne banki naturalnie się do tego przyglądają, no bo my jesteśmy jednak największym bankiem i też liderem w tej kwestii właśnie też cyfryzacji. W związku z tym, jeżeli my przejdziemy ten proces pewnego rodzaju zbudowania oferty, wykorzystania oferty chmurowej i ją zaimplementujemy na, na produkcji, no to wtedy nie będzie racjonalne pozostawać w tak zwanej tradycyjnej metodzie implementacji rozwiązań, czyli tak zwanym on-prem, ponieważ nikt, żaden bank, który ma do tego ma możliwość realizacji, już de facto tego nie robi. Patrzymy tutaj na naszych kolegów z zachodu, czy nawet z wschodu, gdzie, gdzie bardzo aktywnie stawiają właśnie na cyfryzację, na digitalizację tej relacji z klientem i oni przede wszystkim właśnie zaczynają korzystać albo wręcz są zaawansowani w korzystaniu właśnie tych rozwiązań w oparciu o chmurę.
No właśnie, pojawiły się informacje takie, że Polska jest w Europie na szarym końcu, jeżeli chodzi o wdrożenia chmurowe. Rozumiem, że ten proces będzie teraz przyspieszony. Banki działające w Polsce będą patrzyły na P K O B P jak P K O B P, które angażuje się w chmurę.
Mhm.
Na jak długi czas jest obliczony ten proces przenoszenia P K O B P do chmury? I pytanie jest takie, czy wszystko przejdzie do chmury?
Mhm.
Albo czy coś, co, czy jest coś, co nie przejdzie?
To jest tak, że nie zakładamy, żeby cały bank przeszedł do chmury. Jest tak, że idziemy raczej w taką koncepcję hybrydową, gdzie pewne usługi będą świadczone z ośrodka bankowego, a pewne usługi z, od, będą świadczone bezpośrednio od innych dostawców chmurowych. I też tutaj mówimy o, o innych dostawcach, bo nie mówimy o jednym, bo, bo idziemy też w taki kierunek tak zwanego multicloud, żeby nie mieć takiego tradycyjnego vendor locka, którego mieliśmy powiedzmy tam dziesięć piętnaście lat temu, kiedy jeden dostawca był usług I T czy jakiejś aplikacji i, i zwykle wtedy był bank czy inne przedsiębiorstwo było od niego uzależnione.
Mhm. Mhm.
Idziemy od razu jakby bogaci o te doświadczenia i tą wiedzę, idziemy od razu w kierunku właśnie tego multiclouda, żeby, żeby mieć kilka, kilka możliwych opcji zastosowania, prawda?
Czyli samo P K O B P też będzie korzystało z usług innych dostawców chmurowych, tak?
Tak, bo co do zasady właśnie wbudowanie koncepcji operatora chmury krajowej polega na tym, żeby świadczył swoje usługi, ale też żeby udostępniał usługi innych dostawców usług chmurowych w taki sposób, żeby one były świadczone po prostu spójnie, czyli powiedzmy na końcu, żeby wystawiona była jedna faktura, niezależnie od tego, z których usług chmurowych będziemy korzystać. Natomiast sam proces dojścia nie jest procesem krótkim i prostym, bo nie zakładamy przenoszenia chmury na zasadzie, że odinstalowania aplikacji z jednych serwerów i zainstalowania na drugich, tylko raczej patrzymy przez pryzmat transformacji tych aplikacji do systemu. Chodzi o to, żeby efektywnie wykorzystywać możliwości chmury, czyli tego elementu przede wszystkim najlepszych rozwiązań, które są na świecie dostępnych na chmurze. To są po prostu pewne systemy czy aplikacje, które są gotowe, trzeba je wykorzystać. Po drugie też, żeby naturalnie korzystać z możliwości chmury, czyli takiego automatycznego, automatycznego skalowania. Czyli jeżeli potrzebujemy moc na pikowe dni, to ją domawiamy, kiedy jej nie potrzebujemy, ją zwalniamy. W związku z tym też umiejętnie i, i w sposób taki właściwy zarządzamy kosztami.
I ten proces zakładamy, że w przypadku P K O myślimy, że tak około pięćdziesiąt procent systemów, tak w cudzysłowie, chcemy, żeby znalazły się w chmurze, tak żeby z jednej strony bank mógł świadczyć usługę bezpiecznie z, z, bez chmury, ale korzystać z drugiej strony z pełnego dobrodziejstwa i możliwości, które niesie właśnie ten, te usługi chmurowe, które są na świecie ogólnie dostępne. Zakładamy, że to potrwa około trzech lat.
Mhm. Rozumiem, że z chmury też, już Państwo mówili, mogą korzystać, będą mogli korzystać mali przedsiębiorcy. Czy już w tym momencie widać jakieś zainteresowanie przedsiębiorców? I drugie pytanie o Google'a, bo też pojawiają się obawy, że no jeżeli to jest amerykańska firma, pojawia się w Polsce, to czy te nasze dane firm są bezpieczne, skoro to jest operator zagraniczny?
Tak. To jest, w przypadku pierwszego pytania, to jest, my już od jakiegoś czasu w P K O budujemy tak zwane Value Added Services, czyli takie usługi dodane, w których klienci nasi oprócz rachunku, możliwości założenia online firmy, em, e, i, i właśnie już jakby uzyskania tej dostępu do bankowości takiej typowo elektronicznej, dostają od nas usługi dodane typu możliwość jakiegoś spo-, powołania serwera, gdzie mogą sobie stronę swoją z-, założyć, em, usług finansowo-księgowych, usługi lojalnościowe i tak dalej. I tutaj jakby naturalnie będziemy, korzystając właśnie z usług chmurowych, uzupełniać. W pierwszej kolejności chcemy dać tak zwany dysk, ym, wirtualny, a w kolejnych etapach chcielibyśmy doprowadzić do tego, że przychodząc do nas do placówki, klient nie tylko założy firmę, dostanie rachunek, ale będzie miał od razu firmę tak zwaną w formie tak zwanego wirtualnej firmy, gdzie będzie miał, dostanie od nas cały taki wirtualną, wirtualny desktop, czy można powiedzieć swoje miejsce pracy, gdzie będzie miał wszystkie licencje niezbędne do prowadzenia firmy, ze wszystkimi systemami, które są wymagane do tego, żeby spokojnie funkcjonować bez konieczności ponoszenia dodatkowych inwestycji i to będzie na zasadzie subskrypcji.
Ale tu trzeba być klientem banku P K O B P, mieć tam rachunek, żeby móc z tej możliwości skorzystać?
No takie jest założenie, żebyśmy tutaj robili pewnego rodzaju pakiet, pakiet usług, który jakby technologiczny będzie, będzie jakby przynosił tą największą wartość, no bo zakładamy, że to będzie koszt rachunku połączony właśnie z, znaczy w ramach kosztu rachunku będziemy udostępniać te, te usługi, usługi dodane.
Okej. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o, o kwestię dostępu do danych, to naszym zadaniem przede wszystkim operatora chmury krajowej, tak trochę też występuję w tej roli, jest, żeby po pierwsze tych, tych globalnych dostawców zachęcić do tego, żeby właśnie zbudowali swoje data center w Polsce i żeby mieć tą rezydencję danych w Polsce. W związku z tym um, pozwoli nam to też w pewien sposób audytować i kontrolować, kto tych dostęp danych ma. No i to nam się udaje, bo te umowy, które zawieramy na przykład teraz już z Google, które mamy konkretną umowę, ona jakby obliguje Google, Google do tego, żeby pozwalało nam przede wszystkim na cały proces właśnie dostępu i audytowania tego środowiska i weryfikacji, kto, do, kto ma dostęp do tych danych i przy oczywiście odpowiedniej procedurze zgód i tak dalej.
Jak pan sądzi, kiedy w Polsce połowa firm będzie w chmurze?
Patrząc na zmieniające się rynki, które są już dojrzałe, gdzie adopcja chmury jest na siedemdziesięciu do sześćdziesięciu procent, to liczę, że będzie to jak najszybciej, ponieważ widać, że ten wskaźnik wykorzystania chmury jest wprost proporcjonalny do wskaźnika innowacyjności firm i to właśnie widać, że te firmy, gdzie te kraje, które mają największą właśnie tą adopcję chmury, są najbardziej innowacyjne, a z drugiej strony to też jakby przynosi największy profit dla, dla, dla klientów, dla przedsiębiorców, którzy z tego korzystają.